Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj profesjonalnie, profesjonalnie, bo zamówiłam sobie na Amazonie specjalną trzymaczkę do telefonu, <laughs> więc rozwijam się, moja kariera youtubera kwitnie, w rozkwicie. Dziś będzie szybko, aczkolwiek mało fascynująco, bo temat to pranie. Pranie, no wiadomo, robić trzeba. I no znów, no nie ma wymówek. <laughs> To jest takie proste. To jest takie proste, takie szybkie, że serio, no choćby nie wiem co, nie ma wymówek. Jedyne co, to oczywiście trzeba mieć składnik i nawet nie trzeba biegnąć do sklepu po te składniki, bo raz, że jest ich bardzo mało, a dwa, że po prostu są na internecie. Więc klikasz, zamawiasz, masz w szafeczce, kończy się proszek do prania, to sobie go robisz i to <laughs> nawet nie musisz nic bardzo tutaj gotować, mieszać, nie wiem, odmierzać. To jest naprawdę mega proste. Więc dziś krótko i dosadnie. Proszek do prania, płyn do prania i płyn do płukania, jeśli ktoś bardzo, bardzo potrzebuje. Więc proszek do prania. Składnik numer 1, jak zawsze. Biały, <laughs> magiczny proszek. Soda oczyszczona. My to nazywamy tu bikarbonato. Strasznie mi się podoba to słowo. Nie wiem czemu. No ja mam tony, nie? Kupuję w sensie na kilogramy, bo to wszędzie używam tego i nawet nie wiem dlaczego, ale <laughs> strasznie szybko mi to schodzi. Więc tak, dwa kubki magicznego białego proszku sody oczyszczonej, potem tyleż samo dwa kubki boraksu. Boraksem jest trochę bardziej tricky w Hiszpanii, bo ciężko go znaleźć. Nikt nie słyszał o boraksie, nikt nic nie wie, a już go znalazłam, to zamiast 7 zł, jak w Polsce kosztowało 7 euro za kilo. No coś tam kupiłam trochę więcej, to miałam trochę zniżki, ale następnym razem zrobię chyba tak jak Edyta z Rok Bez Chemii, że sobie po prostu przywiozę z Polski. W każdym razie dwa kubki sody, dwa kubki boraksu i jedno mydło jakieś naturalne, może być szare, takie około 140 gram, starte na tarce. No, ja tu akurat mam takie Aleppo, które wygląda pięknie, jest po prostu jak art, jak takie dzieło sztuki małe. I jak się przykroi, to w ogóle wygląda jak ciało tuńczyka, ale mi się nie podoba zapach, śmierdzi. No ale nic, takie już mam, więc użyję. Ponoć ma dużo różnych właściwości cudownych. No. Jeszcze mam jedno, a potem już sobie chyba sama zrobię. Sama sobie zrobię mydło. I taka tarka, takie narzędzie. Chyba że ktoś ma jakiś lepszy pomysł, no bo to trochę ścieranie tego mydła trochę trwa. Ale tak, i to jest wszystko, to są te trzy składniki. Te dwa Słoiczki, to mydło, polecam trochę mniej śmierdzące. No i najlepsza część. Dlaczego lubię w ogóle robić proszek do prania? Bo za każdym razem mogę sobie nadać jemu taki zapach, na jaki mam ochotę w danej chwili. Dlaczego? Bo dodaję jakieś 20-30 kropelek olejków eterycznych, of course. I mój ulubiony do prania, mój osobisty faworyt to jest paczuli. Paczuli, nie każdy lubi paczuli, ale ja uwielbiam pranie wyciągać, które pachnie paczuli, jakaś łąka mi się wtedy pojawia, no i w ogóle nie lawenda, tylko właśnie paczuli, no ale to nie każdy lubi, nie? No, paczuli jest takie, że nie każdy lubi. Ja w praniu bardzo lubię. Nawet można połączyć go z tą lawendą i ekstra. Super jak dla mnie. Czasami używam też takich cytrusowych. Na przykład tu jest taka kombinacja wszystkich cytrusów z Young Living, Citrus Fresh się nazywa i ekstra też do prania. Super. Super takie pranie wyciągnąć. <laughs> Co pachnie jak Citrus Fresh. Albo jaśmin. Jaśmin to nie mam Young Living. Może kiedyś. A jaśmin tak sam w sobie mnie jakoś nie powala, ale praniu całkiem fajnie. No, więc tyle i tyle. Koniec. Koniec przepisów na temat, koniec proszku do prania. Dwa kubki boraksu, dwa kubki tego sody oczyszczonej, mydło i olejków ile wlezie. Zatykasz znaczy wsypujesz do pudełeczka, zatykasz i dwie łyżki na pranie. U mnie działa. Punkt drugi dzisiejszego programu to płyn do płukania, płyn do prania. Bo jak ktoś może woli, nie w proszku, woli w płynie, to też ten przepis wzięłam od Miss Ferreira z takiego bloga, którego uwielbiam, to znaczy tą panią uwielbiam, <laughs> bo jest super. I ona nie pisze tylko o proszkach do prania, ale akurat to był wpis na blogu o proszku do prania i wzięłam go stamtąd i chyba już od lipca albo jakoś tak piorę w tym płynie do prania i jest ekstra. I robi się go też bardzo łatwo, bo potrzebne są, zgadnijcie, tak, soda oczyszczona, 1/4 szklanki sody, 1/4 szklanki boraksu, 1 i 1/4 szklanki startego mydła. Jak się to robi? W jednym litrze wody się gotuje to mydło, a w drugim litrze wody się rozpuszcza boraks z sodą oczyszczoną. Potem to wszystko się miesza, to się czasami robi taka warstwa się na tym robi, to się tak zlepia, ale to wtedy ja biorę mikserem i rozmiksowuję to i dodaję oczywiście mega dużo olejków eterycznych, żeby to ładnie pachniało łąką, czy tam owocami, czy co akurat mam ochotę, bo naprawdę czasami zmieniam po prostu raz tak, raz tak i to właśnie w tym najbardziej lubię. I ten płyn do prania kiedyś właśnie robiłam w takiej ilości i no i trochę mi za szybko schodził, więc pewnego pięknego dnia poszłam na Amazona, kupiłam <laughs> sobie taki baniak 5-litrowy, zrobiłam podwójną porcję, czyli zamiast 2 litrów wyszło 4 i to było jedno z najlepszych trików w moim sprzątającym życiu, bo to mi naprawdę na dużo starcza. Więc teraz mam paczkę proszku do prania, tego, którego wcześniej powiedziałam, 4-5 litrów płynu do prania i w zależności od tego, na co mam ochotę albo co mi się kończy, to używam jeden ma jeden zapach, <laughs> drugi ma drugi zapach. To jest mega proste. Mega proste. No. I tyle. A co jeszcze? Aha, jak się ten płyn do prania wlewa do pralki, to trzeba go tak potrząsnąć, więc lepiej, żeby to nie było więcej niż 4 litry, bo będzie ciężko potrząsać, zanim się go przeleje do kubka. Tak powiedzmy niepełny kubeczek wlewam tam, gdzie proszek do prania się wsypuje i się pierze. Jeśli ktoś bardzo potrzebuje płynu do płukania, to znalazłam przepis też z kwaskiem cytrynowym. Jest tak, 110 ml wody, 40 g kwasku cytrynowego i tutaj można dodać na przykład tea tree albo lemon, żeby tak odświeżyć to pranie. I dodaje się 2-3 łyżki na pranie takiego płynu do płukania. No i tyle, no niemożliwe, że tak szybko, <laughs> więc powiem jeszcze jeden trik. Young Living ma taką mieszankę, to się nazywa Purification i to służy do miliona różnych rzeczy. Naprawdę można by na ten temat napisać krótkiego e-booka. I jednym z trików, który ja uważam za super, super, super użyteczny, to że nie wiem jak u Ciebie, ale w moim wilgotnym klimacie pralka trochę zalatuje, zwłaszcza że ta pralka, która tu jest w tym mieszkaniu, ma już chyba tyle lat co ten budynek, <laughs> więc... A tutaj nie ma nowych budynków, no więc ma pewnie tyle co ja. I czasami zalatuje, no wilgocią, jest tu wilgoć, w pralce wilgoć, wiadomo. Czasami tam leży pranie 3 dni, 2 może.
Więc od czasu do czasu, nie w każdym praniu, ale co jakiś czas wleję 2-3 kropelki do tam, gdzie jest płyn do płukania, właśnie tego Purification. I bardzo, ale to bardzo oczyszcza się pralka z tego zapachu, którego nikt nie lubi. I to samo ponoć działa w suszarce. Ja nie mam suszarki, a przydałaby mi się, no ale nie mam, bo to jest kolejny grat, więc nie mam go. Nie mam jej, ale gdybym miała, to też <laughs> używała Purification w suszarce, bo żeby te ciuchy tak pachniały fajniej, a nie tak jak takie, wiecie, wyciągnięte, zmięte i zalatujące wilgocią. I tyle na dziś. Naprawdę polecam. To jest proste. Kupujesz tylko sodę i boraks, masz to w szafce i jedziesz z koksem. No wtedy, kiedy jest potrzeba. No to jest naprawdę, naprawdę proste, naprawdę super. A efekt jest zadowalający, więc odplamianie i takie inne rzeczy, no to może kiedyś na ten temat opowiem, albo i nie, bo trochę jakby ten temat mnie nie fascynuje, ale do takiego normalnego prania polecam. Tyle, więc miłego dnia, pozdrawiam serdecznie, lajki, szery i takie tam suby, czy jak się to nazywa, i do zobaczenia w następnym programie.